Siemano, witajcie, z tej strony Kozak. Witam w pierwszym odcinku z Roblox na moim kanale. Tak, mam zamiar nagrać z Vertezem. Tak, to obby, a więc no, ustawiajcie łapki w górę. Ja tutaj nie wiem, szczerze mówiąc, co mam <laughs> robić. Się chyba zbagowało. Jeśli próbuję resetnąć. Ja wiem, chyba tak. Sprawdzimy zaraz. Coś się czasem nie zbagowało. O, się zbagowało. I dzisiaj jest obby więzienia. Dobra. Tutaj widzę to. No, nie wiem, czy ja to obby przejdę w ogóle. Ja nie wiem, szczerze mówiąc. Aha, dobra. Tutaj są też ludzie. Tak. Tutaj ja gram w Robloxa po raz pierwszy w sumie. Nie no, grałem tam wcześniej. Mam dwóch znajomych, takich nie youtuberów w sumie tutaj, a więc no. Może tutaj coś zobaczymy. Tutaj mam na razie drugiego stage'a, tak. Ja tam się na Robloxie za bardzo nie znam. Ja gram na telefonie, więc trochę tam mam gorzej. No i proszę, tutaj checkpoint. <laughs> A więc no, ja takim w Robloxa nie jestem jednak. Ale coś tam grałem poza odcinkiem. No, fajnie się grał w Adopt Me. Tak. A więc na pewno nagram jeszcze Adopt Me dzisiaj. Znaczy się, nagram dzisiaj, kurwa. Znaczy nagram dzisiaj, ale nie wstawię tego samego dnia, kiedy to będę wstawiać. Nie wiem, ile będę. O, ktoś dzwoni, a więc czekajcie chwilę. Ja wtedy zaraz będę. Witajcie, musiałem otworzyć drzwi jakiemuś typowi. Nam się domofon zepsuł i zginąłem, kurwa mać. Tutaj znowu jest mój piesek, więc już jakieś czekanie to sorry z góry. Przepraszam was bardzo. To jest jakaś taka pani. I tak, jak to słyszę, jak mam na imię, to sorry. Ja tutaj idę po prostu. Przed siebie muszę to obby zrobić, kurwa, co chuj. Gruba, połóż się. Już, bo ci strzelę. A więc tak jak mówię, może nagram z Vertezem. Może nagram. Więc to będę z Vertezem nagrywać, może jak się zgodzi. Piszcie mu tam w komentarzach, że chcecie, żeby ze mną nagrał odcinek z Robloxa. Może ciekawe, czy Vertez nie grał w Robloxa. On takiego typowego skina. Ta, nie chciało mi się. Nie mogę tego z głupiego kurwa etapu, nie mogę tego przejść. Więc no, trzeba iść prosto przed siebie, w kurwa, no, co za gówno, zaraz się wkurwie i zatrzymam. Dobra, to zatrzymuję, widzimy się już, jak już to przejdę. Witam was po cięciu, mi to trochę jeszcze zajęło to tego zrobienia, a więc no.
Widzimy się tak, no ja to zrobię na easy. Potem że chyba ja to kiedyś przychodziłem, ale to było dawno tam. Kurwa, to jest ciężko, pamiętam, zawsze z tym skosiłem. O, przeszło XD wszędzie za pierwszym razem. Teraz mi się udało. Idziemy na naszą górę. Trzeba, ja to kiedyś tam przychodziłem, pamiętam już to obby, ale to było już dawno. Musiałem stworzyć sobie nowe konto tutaj. Checkpointa musimy sobie zrobić, nie musimy. Aha, pierwsza skrzynka to klucz. Więc tak losowo szłem. No i tutaj mam otwarte drzwi. Stąd pani zajdzie? Nie. Nie, jednak jej się nie chce. Ja tego też strasznie nie lubię. Nie lubię tego, ja nie wiem czemu, po prostu tego nie lubię. To nie jest moja ulubiona gierka. Tutaj też są takie etapy, które mnie wkurzają. A wczoraj nie było filmu, po prostu nie miałem czasu, żeby nagrać i wstawić. W sumie próbowałem tam wstawić, ale coś tam mi nie wyszło. Tutaj mam pełne full skupienie. O, udało mi się za pierwszym razem. Janci, dzisiaj jak ja nagrywam, to są jakieś cheaty, nie? Tutaj nagrywam. Jakoś, o fuck, dobra. Robuxów nie mam na razie żadnych, bo nie wiem, nic Robuxy nie są potrzebne do szczęścia. Wiem, że tam Vito nagrywa i mu są potrzebne Robuxy do szczęścia, bo inaczej chyba nie umie grać. Znaczy, nie hituję cię, ziomeczek, ale no. <laughs> W każdym odcinku masz Robuxy, a więc no. Czasami tylko tam raz tam albo dwa nie miałeś i trochę fail był, no. Ale bym teraz się ucieszył, nie gdybym tam skoczył, nie? To było głupie. Dobra, więc ja tutaj idę. Ja tutaj idę prosto, prosto. I jestem już tutaj przy tym etapie, którym skusiłem niechcący. O proszę, i jesteśmy tutaj już. Jest tu teraz prosto. Proszę. A miałem widziałem tutaj takiego skina poszarpanego na szyję, tylko skina nie mam i nie będę go miał tak cały czas. Po prostu mam po prostu innego skina, po prostu to jest już takie standardowe. Yes. Tutaj piszę, że trzeba uważać, bo są te kolce. Tutaj proszę, z kolce z góry spadają, patrzcie. Tak, ja to ogólnie tam czytam po angielsku, ale z angielskiego jestem słaby. Jestem teraz w siódmej klasie, byłem, teraz idę do ósmej klasy. I ja mam <laughs> co roku taką samą cenę z Anglika, nie? O fuck, ale o kurwa, ej, ten Tycoon jakoś dobrze idzie. Znaczy, sorry, nie Tycoon, tylko obby. Tycoon tam jakiś nagram może, ale no, to jest tam za jakiś czas, nie?
Ja tutaj idę dalej. Pamiętam, że na to chyba nie można było wstawać. No, można było na to wstawać, ale no... O, proszę, wstałem już. I tak kula to właśnie to odpadało. No. To odpalało właśnie tą kulę. Coś tam szedł, ta. I to było wkurzające właśnie. To mnie każdym razem zabijał. O. Odpadł już koniec, dobra. Skończyło to się i teraz idziemy. On tylko teraz nie skusił, nie? Kurwa mać, dobra. Dobra, muszę trochę się uspokoić. Tamta... Kurde, nie ruszę się. Samy 1.pl. To jakoś ona w sumie jest, no, nie wiem, czy gra w to pierwszy raz, czy tam drugi. <laughs> Zwaliłem ją. To było w moim stylu. Zobacz, bo co, ja nie wiem, czemu czasami mi coś śmieszy, jak coś śmieszne nie jest. A to, co jest powinno być śmieszne, to mnie nie śmieszy. Nie wiem czemu. Tak mam. Głupie rzeczy mnie śmieszą. <laughs> Nie wiem czemu. To bez beki. O, mogliście tam w sumie zauważyć, tam... Ono weszło z tego by, czy co? Nie. Tam jest, dobra. I chuj, spadłem. Dobra, dzisiaj to obby w sumie mam zamiar przejść i skończę ten odcinek. No ma już 8 minut, a więc no jakieś tam 15 minut macie zagwarantowane. Długich odcinków nie będę robić, bo mi się nie chcą wstawiać. Nie, nie pytajcie. Ja mam tam z tego, z Minecrafta nagrane, ale mi się nie chciało wstawić i chuj, i usunęło się. Ta, to wstawiam od razu. Myślałem, żeby live'a w sumie z tego zrobić, ale ja nie wiesz, dobra, ja to przejdę i wam zrobię tutaj po prostu cięcie. Witajcie, w końcu to przeszłem. Tak, po takim długim czasie. I to na pewno teleportnąć, no. Mam tutaj właśnie teleport, checkpoint. I lecimy dalej. Tutaj będziemy musieli uprawiać parkura. Coś sobie uwielbiam, tak. Jestem mistrzem w parkura. Tak, jestem najbardziej prestiżowym gościem. Lepszy od Huntera, Verteza, Purposa. Bardzo lubię parkura. W sumie jestem lepszy, tak bez beki mówiąc, to jestem lepszy od Belli w parkura. Ale no, nie wiem, nie przepadam za tym parkurem, no. Musimy ciągle tutaj biegać, nie? Nie chcę. No tam coś mówi, ale nie będę tego czytać, bo muszę się skupić, Rage'em mam. Dobra.
Jedziemy dalej. Dobra, jeszcze nie będę robić przerwy tego odcinka. Na razie nie. Na razie mam jeszcze swoje nerwy. Ale tutaj będzie dużo tego cięcia. Ale mi się teraz chce przeklinać, nie? Ale <laughs> moja ciocia widziała i powiedziała, że mam słownictwo zmienić. Wiem, że tam przeklinałem jeszcze tam wcześniej. I mój kuzyn. Kurwa mać, jebane gówno. I mam mało procenta. I musiałem już teraz to podłączyć, proszę. Podłączyłem to już. Trochę to potrwa. Dobra, spróbuję tak jeszcze dwa razy. Jak mi się nie uda, to wtedy robię cięcie. I to będę wtedy musiał przychodzić. Ja nie będę tego teraz próbował na raz tak zrobić po prostu. Jedziemy dalej. Dobra, jeszcze raz i jak mi się teraz nie uda, to wtedy robimy cięcie. Dobra. Tak i tak, dobra. Wtedy musimy się tam w lewo i w prawo. Jeśli teraz nie uda, wtedy lecimy tam od nowa. I wtedy robię cięcie kolejne. Dobra, cięcie robimy. Witajcie po tym cięciu. Zrobiłem to w końcu. To naprawdę długo mi zajęło, nie? Ale nareszcie już prawie koniec. Tutaj widzę, że ludzie już to przeszli. Tak jestem słaby w tą grę. A więc no. Tam tylko grałem w Adopt Me, sorry, musiałem soko. Zeszli, bo mi jest... Coś mi wpadło do oka. Ja tylko grałem ogólnie w Adopt Me tam, gdzie się nie ginie. No kurde, ty muszę chodzić, nie? Ja nie wiem, czy ten odcinek dobrze wyjdzie. Sądzę, że tak. Zostawicie łapkę w górę, suba. No i co no? Dobra, weszłem jakoś. No i jak tam wcześniej mówiłem, nie zapomniałem sobie, o czym to mówiłem, ale kurwa mać. Jakaś ty wkurzam. Moja ciocia to widziała i mówiła mi, że mógłbym słownictwo zmienić, a więc no. Staram się tutaj nie przeklinać, ale jakoś wiecie, jak już mogliście zobaczyć wcześniej. No, nie idzie mi jakoś. O, jest w końcu, jak tutaj spadnę, to będę przeklinać. O, siema. O nie, jak mi przykro życie.
Teraz idziemy tutaj szybko. Dobra, jest. Oj, teraz to się teraz zamknie? Tak. No miałem tam jakiś czas, żeby wziąć to przejść. A my teraz po schodach, po schodach. No trochę to potrwa, więc jak chcecie, to piszcie mi tam w komentarzach, jaką gierkę chcecie tej w Robloxie, bo myślałem tak wcześniej tym Robloxem, ale nie byłem tego tak do końca przekonany, no. O, za pierwszym razem, brawo ja. Jak widzieliście tam się też rage'owałem, kurwa. Tam się też rage'owałem, ale nie przeklnąłem. Ile mam już tego odcinka? 13. Nie zrobiłem cięcia w sumie. No i jak możecie zauważyć, znowu spadłem, ja pierdolę. No what the fuck, nie wiem. Minecrafta dzisiaj... Minecrafta wstawię tam kiedyś. A i wczoraj nie było filmu, bo byłem zmęczony. Byłem zmęczony życiem, tak. Też nie będę codziennie filmów wstawiać, bo też tam czasu ostatnio nie mam. Zwłaszcza, że mój wujek ma ten wolna, on jest przeciwko nagrywaniu moich filmów na ety. I ja będę w sumie za niedługo jechał do mojej cioci. Bardzo lubię moją ciocię. Za niedługo będę jechał do mojej cioci, nie? Ja za niedługo będę jechał do mojej cioci. <laughs> Ja się zagubiłem i biłem się pod tekstury. Dobra, jakoś jadę, jakoś jadę. Będę jechał do mojej cioci i tam jedyne co będę miał to tablet. Tak, a więc będę nagrywał tam na tablecie coś tam. Nie wiem co jeszcze. Piszcie, co mogę nagrać na tablecie. O, tu mnie tylko długo, dużo tam tylko z tej wspinaczki. Tutaj idę. O, kurde, mać, ostatnio zginąłem. Ła. Możecie może sobie zmienię jakiś tam inny kolor skóry. Bo ja jestem biały, no ale tam no bez przesady. Teraz kino tam zmienię. I będzie. To idziemy dalej. Ja gram też tam w Pokémon Go, a więc no mogę nagrać też Pokémony. Mam 9. level. Ja Adopty mogę też nagrać. Jak jestem grzeczny albo niegrzecznym dzieckiem. Dorosłym w sumie nie chcę być. I z warsztatem w sumie chciałem tam nagrać. Ale no. Napisałem Bartowi tam w komentarzu, że proszę, bardzo go proszę o nagranie no, filmu. Chciałem go prosić o wystąpienie.
W jednym z moich filmów. Może ja tam też u niego. No kurwa maci, ma gówno. Może ja tam też u niego wystąpię. Nie wiem, jak się zgodzi, to będzie dobrze, jak nie, to nie. I dalej ginę. I mój kuzyn, który ma... To nie jest taki mój kuzyn bardziej, to taki podopieczny, bo ja ogólnie tam czasami... Ostatnio ogólnie spotkałem 3 razy moją ciocię, którą rzadko w sumie kiedy widuję. Szkoda w sumie, jest bardzo fajna. Tylko z tego co ja pamiętam... O, tutaj ze skrydu. Z tego co ja pamiętam, to tutaj będzie coś wkurzającego. Tak. Chcę dać się zjeść frajerze? O nie. Zjadł mnie typ, o nie, boję się. O, fajnie. Juhu. O, ej, <laughs> jakim cudem nie wpadłem na stage'a. XDA. Jeszcze raz. Co się stało? Aha. Nie pytajcie. Nie pytajcie w komentarzach, bo nie odpowiem wam na to pytanie. No ale stage się zapisał, więc dobrze w sumie jest. No tutaj jedziemy dalej. Tego co tam widziałem, to ja nie wiem jeszcze ile ten odcinek będzie trwać. Troszeczkę będzie trwać. Dobra. Nie chcę tego odcinka trochę przedłużać, a więc cięcie. A widzicie, wyrzuciło mnie z Tycoona. Z obby. A więc dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie. Ja to mi się nie ładuje od... No nie. A więc widzimy się w kolejnym odcinku. A więc widzimy się w kolejnym odcinku. To nara, piszcie tam ludziom, żeby wzięli i zapraszali mnie, może tam z kimś nagram, może z Darknessem. A widzimy się w kolejnym odcinku. Nara, nara.